Orion T V czterdzieści sześć L B dwa tysiące jest wyposażony w ekran ciekłokrystaliczny o przekątnej czterdzieści sześć cali i proporcjach szesnaście na dziewięć. Rozdzielczość jest zgodna z Full H D, czyli tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli. Podświetlenie dla ekranu z ciekłych kryształów zapewniają białe L E D umieszczone przy krawędzi ekranu, skąd światło jest pro-, rozprowadzane specjalnymi dyfuzorami, tak żeby komórki L C D mogły być podświetlane z kierunku tylnej ścianki. Matryca jest stosunkowo szybka, ale płaci za to słabymi kątami widzenia. Czas reakcji pięć i pół milisekundy wystarcza do poprawnego funkcjonowania telewizora stuhercowego. Poza tym wyposażenie odbiornika jest standardowe. Mamy tuner analogowy oraz dwa cyfrowe D V B T i D V B C. Telewizor ma cztery gniazda H D M I, jedno U S B, wejście V G A do komputera, Euroscart, komponent i trzy gniazdka audio. Mamy też złącze C I do obsługi płatnego rozpowszechniania. Z pamięci podłączonej do U S B można odtwarzać jedynie dźwięki w M P trzy oraz grafikę w J P G u. Telewizor nie ma też możliwości podłączenia do internetu. Producent przygotował trzy profile obrazu: dynamiczny, naturalny i kino, a także jedną przyjemną niespodziankę. Ustawienia szczegółowe ukrył pod niewiele mówiącą zakładką Faroża i to w urządzeniu z polskim menu. Wewnątrz znajduje się standardowa możliwość regulacji balansu bieli za pomocą dwupunktowej korekcji dla każdego z trzech kolorów z osobna. W pierwszym reguluje się wzmocnienie, a w drugim przesunięcie. Efekt okazał się jednak bardzo dobry i początkowo marny obraz z profilu filmowego zaczął charakteryzować się wiernym oddaniem kolorów.